Kamraci i kamratki, Polacy. Nacjonalizm naszą drogą. Dopóki nie nadejdzie rewolucja narodowa, to będą nas dźgać wszelkiego rodzaju dewianci, lewacy, sodomici i zboczeńcy. L G B T-owscy działacze będą nam wmawiać, że to jest dobre, że to jest modne, że tak to się teraz robi. Dopóki nie nadejdzie rewolucja narodowa, dopóty wszelkiej maści, parchy i śmierdziele będą odbierali nam nasze majątki. Będą to, co my wypracowaliśmy, nasi ojcowie i dziadowie, nam zabierać. A to akcja ze stalą, z drewnem, z cukrem, ze zbożem i tak dalej, i tak dalej. I bieda, bieda, coraz większa bieda. Dopóki nie nadejdzie rewolucja narodowa, dopóty wszelkiej maści politycy i wszelkiej maści redaktorzy będą wmawiali nam swoją normalność, która w rzeczywistości jest tylko życzeniem bądź rozkazem z pałacu Buckingham albo możnych z Wall Street. To wszystko jest system naczyń połączonych, ale my to utniemy jednym cięciem miecza. I dosłownie tego miecza użyć nie możemy, ale naszym mieczem będą przyszłoroczne wybory. Przebiegniemy się po naszych rywalach, bo wiemy, ilu już nas jest. Zmienimy prawo i według tego prawa będziemy sądzić wrogów. Więzienia będą pękać w szwach, tylu jest zdrajców polskiego interesu narodowego. A ich klakierom i pomagierom damy dwadzieścia cztery godziny na dożywotnie opuszczenie Polski. Niech wracają do swoich. Polska dla Polaków! Polska dla Polaków! Polska dla polskich dzieci i wnuków. Goście tylko na prawach gościa. Uwolnić naszego lidera Wojciecha Olszańskiego. Tak was boli, ale tego już nie zatrzymacie. Czołem Wielkiej Narodowej Polsce.